Nazywam się Włodzimierz Wencel. Jestem instruktorem modelarstwa w Nadarzyńskim Ośrodku Kultury. Prowadzę zajęcia w NOK-u w Nadarzynie, ale również czasami w świetlicach, które podlegają ośrodkowi. Moja praca w NOK-u zaczęła się praktycznie od samego początku, kiedy jeszcze Nadarzyński Ośrodek Kultury nie miał swojej siedziby jak obecnie. Na zajęcia prac modelarskich przychodzą dzieci w wieku od 10 lat, najczęściej chłopcy, chociaż trafiały się dziewczyny, które też były chętne zrobić rakietę, łódkę lub domek dla swoich lalek. W zajęciach uczestniczy bardzo różna grupa uczniów, ale chyba najmniej to było 7 uczestników, ale bywało i ponad 10, 12, 13 i wtedy były problemy, żeby wszystkich ogarnąć. Nie mam łatwego zadania przy wykonywaniu prac, ponieważ większość uczestników ciągle czeka z pytaniem: proszę pana, co mam robić dalej? Ale trafiali mi się tacy chłopcy, którzy mieli bardzo dużą samodzielność swoich prac. Wspomnę tu właściwie uczestników, którzy już zrobili się zupełnie dorośli. Wojtek Bieńkowski, Marek Baranowski, pracę nad makietą kolejki i wielu innymi. Modele, które wykonujemy, są różne. Właściwie jakoś przyjęła się pewna zasada, że na początek dyktuję temat. Rakieta, łódki, samoloty. Te rakiety są latające, to nie tylko model stojący do oglądania, ale każda z nich może mieć zamontowany silniczek, no i osiągnie pułap 200, a nawet 300 metrów. Maciek, który wykonał okręt wojenny, wzorował się na zdjęciach tego okrętu. Wiele rzeczy mu podpowiadałem, jak znaleźć rozwiązanie i to jest moja właściwie najczęściej rola w modelarstwie. Uczestnik ma mieć projekt, co chciałby zrobić, no a moje zadanie podpowiedzieć, jak to wykonać. Model Kogi Elbląskiej wykonany przez Antka z tektury i balsy, dwupłatowiec z tektury, domki Stasia, Piotrka i Pawła to skarbonki. Tak są skonstruowane, przez komin można wrzucać pieniążki. Na uwagę zasługują modele Kuby. Pracował nad nimi od września ubiegłego roku. Jest to jakby początek miasteczka westernowego. Od 15 września, a właściwie w piątek po 15, rozpoczynają się zajęcia Nadarzyńskiego Ośrodka Kultury, również z modelarstwa.
Chłopcy w wieku od 10 lat. Zapraszam.